Zadania na dzisiejszy odcinek to zwiedzić jaskinię, która kryje się pod wyspą, wydobyć pół staka diamentów, zdobyć 33 poziom, stworzyć enchant na poziom 30 oraz zdobyć kilof z enchantami wydajność 4, niezniszczalność 3 i szczęście 3. Jeżeli chcesz, aby seria była kontynuowana, to zostaw suba na kanale i dołącz do teamu Nice One, bo wielkimi krokami zbliżamy się do pięknej liczby 200 tysięcy subskrypcji. Dziękuję wszystkim za wsparcie i za tak miłe przyjęcie serii. Zapraszam na film. Psst, nie zapomnij zostawić łapkę w górę. Jeszcze zanim zaczniemy, szybko pobiegnę do skrzyni po trzcinę i ją zasadzę, no bo szkoda, żeby się marnowała. Zabieramy dwa staki i lecimy szybciutko ją posadzić gdzieś dookoła wyspy. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Trzcina zasadzona, to teraz nie zostaje nam nic innego, jak zadbać o nasze wyposażenie. Jeszcze przed wyposażeniem zakoszę jedną łóżeczkę jakiemuś villagerowi, ustawimy sobie spawn pointa i możemy, myślę, wyruszać zaraz eksplorować tą jaskinię. W tym miejscu chyba będzie idealnie. Na pewno weźmiemy ze sobą drewno, którego jest dość mało, więc idę szybko naciąć więcej. Pierwsze drzewo za nami, drugie również i myślę, że zetniemy to jeszcze jedno i lecimy w końcu do kopalni. Wiadro przyda się jak najbardziej, dirt również do podsadzania oraz kilka pochodni. O nie, oni wszyscy utknęli! Halo, mieszkańcy! Do środka, w ogóle ja powinienem ich wszystkich pozamykać, bo inaczej mogą ich pozabijać zombiaki, a tego byśmy nie chcieli. Co oni w ogóle robią? Wynocha mi stąd, do pracy, do pracy, walimy w dzwona, niech się chowają. Do pracy, aha, no co, no gościu, no po drugiej stronie, no nie możesz? Do pracy! Dobra, tutaj jeden się schował, więc go zabudujemy. Śledzimy tego gostka. Musimy ich zabudować, bo jak potracimy wieśniaków, to będzie lipa. Czemu oni się do domu nie pakują? Mogłem na noc poczekać, to od razu by się schowali. O, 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 o. Gratulacje, szanuję takich ludzi. Szanuję, dobra. Oni przeżyją, reszta niech sobie robi co tam chce. Mnie to nie interesuje. Ładujemy się na dół, tutaj mamy wylaną wodę, więc ideolo, od razu żelazo na starcie. Więc sobie zbieramy żelazko, jak najbardziej się przyda. Coś nie takie żelazko do prasowania, tylko to żelazko, co teraz zbierałem. Tu mamy jeszcze więcej tego żelaza, więc fajnie, okej. Mam podświetlane rudy. Odpaliłem sobie tekstur packa, który sprawia, że rudy się bardziej świecą. Dzięki czemu widzę, co tutaj się znajduje dookoła. Zbieramy sobie wszyściutko pięknie. I tutaj jeszcze widzę kolejne złoże żelaza, więc bardzo fajnie, jest go naprawdę dużo. Zaraz sobie spiszemy kordy. O, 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 o! Dobra. Na spokojnie, na spokojnie.
Dobra, ogóra zginął. Jest ich naprawdę dużo. <gasps> Co? Co tu się dzieje? Szybko, szybko, na górę, na górę, na górę! Co tam się dzieje, ty? Dwa ogórki. To nie najlepiej się dzieje, widzowie. Musimy do tego jakoś taktycznie podejść. Na początek sobie spiszę kordy, żeby móc wrócić. I właśnie, dużo osób pytało mnie o Seeda. W takim razie mam dla was wyzwanie. Wbijacie pod tym odcinkiem 15 tysięcy łapek i ja daję wam Seeda oraz kordy w następnym odcinku. Umowa stoi? Jak tak, to kozak, a ja przechodzę do klepy z tymi mopkami. Tarcza atak. Jest bardzo dużo mobów dookoła, więc trzeba uważać. My zróbmy sobie żelazny cały secik i wybieramy się w dalszą podróż. Wrzucamy wszystko do pieca, no i czekamy, aż nam to się przepali. Dla mnie to będzie parę minut, a dla was to będzie jedno pstryknięcie. W międzyczasie zdobyłem 46 węgla. Tutaj było takie piękne, duże złoże. Robimy sobie klatę. Zrobiona. Robimy sobie budki. Budki są zrobione i myślę, że dobra, resztę zostawimy. Tutaj mamy bardzo dużo mobków. Okej, pomóż mi, gościu, po prostu. Weź mi pomóż, świetnie. Ten go jeszcze trzasnął strzałą w tyłek. Dwa ogórasy. Dobra, wybuchnijcie sobie po prostu. Ja tam się nie będę z wami klepał, szkoda mojego zdrowia. Co tutaj mamy? Jakieś zejście, schodzimy. Diamenty! Mamy pierwsze diamenty! Świetnie, bardzo dobrze tutaj zeszliśmy. Zobaczmy, ile tych diamentów będzie. 1, 2, 3, 4, 5 i mamy 6 diamentów. Elegancko. Kolejne mopki, jak zawsze. Ile creeperów? Chyba Minecraft zwiększył resp creeperów, słuchajcie. Tu gdzieś jest slajmowy chunk, tylko nie do końca wiem gdzie. Dawaj, zastrzel go. <laughs> Dobrze. Dobrze, bardzo dobrze. Bang, bang. 12 poziom. Rozpoczniemy wykopaliska, więc ja lecę, robię tunel i zbieram jak najwięcej surowców. Stwierdziłem, że stworzę diamentowy kilof, aby sprawniej kopać. Nie chce mi się tracić czasu na kopanie, a myślę, że taki kilof to jest inwestycja. Wiem, że w skrzynce na górze mam jeszcze jeden, ale myślę, że ten usprawni nam pracę, tamten się przyda następnym razem. Więc ja tutaj szybciutko kopię, no i miejmy nadzieję, że zaraz jakieś diamenty albo żelazo się napatoczy. No i mówiłem, że będzie zaraz jakieś żelazo, no i jest żelazo, bardzo fajnie. Nawet złoto się znalazło, więc jest naprawdę ciekawie. Teraz jeszcze tylko diamenty i będę zadowolony.
Są pierwsze diamenty, w sumie to nie pierwsze, ale pierwsze w naszej pseudokopalni i jest ich naprawdę dużo, więc jestem bardzo zadowolony. Mam nadzieję, że to dopiero początek i zaraz znajdziemy ich dużo, dużo więcej. Trochę redstone'a, bardzo fajnie, wbijemy punkty doświadczenia, a obok redstone'a od razu znalazło się również żelazo. I diamenty, co? Ej, no to teraz to już w ogóle pogchampik totalny. Fajnie, fajnie, to mi się podoba, tak ma lecieć. Dobrze, Minecraft. To pewnie za to, że tak długo musiałem wioski szukać, to Minecraft stwierdził, dobra, pomogę mu. Kopię, kopię i znalazłem coś takiego. Jest lapis, więc bardzo fajnie, bo to będzie pierwszy lapis na tym świecie. A lapis, jak dobrze wiemy, jest potrzebny do enchantowania. Na szczęście tego lapisu jest dość sporo, więc ja jestem zadowolony. No i skrywały się diamenty pod węglem. Tylko dwie sztuki, naprawdę? Niestety zaraz kończy się kilof, ostatnie parę użyć i nasz kilof pęknie. Będzie trzeba stworzyć nowy. Halo kilof, kiedy się niszczysz? I patrzcie, nagle się nie zniszczy, niezniszczalny kilof, kurde. Wygląda, jakby miał umierać, a mimo to dalej twardo kopie. Patrzcie na to. To jest kopacz, prawdziwy kopacz. Do ostatniej deski będzie nawalał, aż nie padnie. No dawaj, dawaj, kilofik. Ej, no naprawdę, no <laughs> wygląda, jakby go powinno już nie być, a mimo to jeszcze wykopał ten cały węgiel tutaj. To są jakieś żarty, patrzcie. Cały węgiel wykopie? No co ty gadasz, że cały węgiel wykopiesz? Mało tego, jeszcze redstone da radę wykopać. Proszę bardzo, redstone również, jeszcze trochę żelaza nakopię. To przecież to przyjaciel, a nie kilof, kurde. Patrzcie, tutaj jeszcze... Ej, naprawdę? Okej, jeszcze 8 użyć zostało. Ostatnie 8 użyć. Więc zaraz no, wymieniamy go na nowy model. Proszę Państwa. No i pękł. Dziękuję Ci za służbę. Znicze dla kilofa w komentarzu. W międzyczasie zamieniłem cały węgiel na bloki węgla, żeby zaoszczędzić trochę miejsca. I kopiemy dalej. Chyba mamy spawner pająków nad głową. Tak, tutaj jest spawner pająków, na szczęście. <gasps> O! Fu, jednak się zmieści w tą jedną kratkę, dobra, nieważne. Uff. O, się przestraszyłem. Udało się, mamy diamenty i teraz pytanie, ile tych diamentów będzie? Czy będzie 32? Jest, nawet ponad, więc cel wykonany, 32 diamenty zdobyte, jeszcze troszkę i 32 poziom, więc idealnie zostaje nam jeden poziom i możemy wychodzić z kopalni. Zaraz mamy ten 33 level, jeszcze tak naprawdę parę węgla i uda nam się go zdobyć. Tutaj na górze jeszcze było trochę węgla, więc tak naprawdę no, ostatnie chwile w kopalni jest 33 poziom. Kolejne <laughs> zadanie z naszej listy wykonane. Jestem bardzo zadowolony. Wychodzimy na zewnątrz. A tutaj jak zawsze noc, więc będzie trzeba to zrobić na spokojnie.
Okej, podsadzimy się troszeczkę, tutaj nawet troszkę parkura zrobimy i szybko lecimy do jakiegoś łóżka. Okej, szkieletów jest naprawdę dużo, zombiaków również. Na szczęście nie ma creeperów, więc mamy szansę tutaj na spokojnie przejść. Proszę mnie zostawić. Myślałem, że nie mam drzwi w moim domku, na szczęście mam. No i tak, nie mogę spać, bo w pobliżu są potwory, więc muszę je nawalić na głowę. To będzie ciężkie. Idź do wody! Nie! Nie! <laughs> Nie! Mój 33 level! Nie! Czemu ja to zrobiłem? <laughs> Nie! To wasza wina! Czekajcie, zaraz stracę nawet ten 7. level. Co? Jeszcze mi wysadził diamenty! Nie! Tylko nie diamenty! Ej! Dobra, jestem załamany. Serduszko mi krwawi. <laughs> Wypadł spod mojej chaty! Lamusy! Dobra, nie, ja mam nadzieję, że nie straciłem 2 godzin z życia. Błagam, niech te itemki będą gdzieś, gdziekolwiek. Nie mów, że wysadził mi diamenty wszystkie! Są! Są diaksy! Nie, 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 zaraz ginę, zaraz ginę, zaraz ginę. Szybko, szybko, szybko tutaj. Są diaksy, są diaksy, nie jest najgorzej, level się odbije. Ale proszę, tylko nie diamenty. Oddawać diamenty! Gdzie one są? Tutaj. Uff. Nie, nie ma miejsca. Szybko, szybko. Bęk. Wracamy szybko do chaty. I spróbujmy się przespać. No nie, no możecie iść mi spod chaty? Ja. Dobra, jestem załamany, widzowie. Ja się cieszę, że 33 poziom wbity, a tu deska. Możemy go zdobyć w netherze, ale to jest ryzykowne. Wrzućmy to do przepalenia, troszkę nam to levela odbije. A ja myślę, że zaraz idę <laughs> dalej bić ten level. Podsumowując naszą nie do końca udaną wyprawę, udało nam się zdobyć 440 sztuk węgla, 186 sztuk żelaza, 47 złota, 36 diamentów, 30 lapisu oraz stack redstone'a. Co prawda redstone'a było dużo więcej, ale go wywalałem. Szybko idziemy ogarnąć obsydian. Czy jesteśmy gotowi? Mam nadzieję, że tak. Wchodzimy. Mam nadzieję, że będzie jakiś przyjemny teren obok, a nie jakiś syf totalny, bo będzie naprawdę ciężko. Ja nienawidzę netheru. Okej. Dobra, GIBBON, pamiętaj, po co tutaj przyszedłeś. Przyszedłeś tutaj po kwarc.
To jest prawdopodobnie ostatni kwarc, który tutaj wykopię i <laughs> zawijamy maniaty. Szybciutko tworzymy enchant. Dobra, 33 wbity. Wszystko się udało. Przechodzimy do tworzenia enchantu. Z tego co pamiętam, robiło się to w ten oto sposób. Myślę, że enchant sobie zrobimy tam w tym pokoju. Nie wiem dlaczego, ale myślę, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. Mamy tutaj portal, wsadzimy tam również stół do zaklęć i na razie niech on sobie tutaj stoi. Stawiamy enchant na środku i kolejne zadanie wykonane z naszej listy, więc jestem bardzo zadowolony. Przed nami tylko zenchantowanie tego kilofa na 30 poziom. Do tego potrzebuję jeszcze lapis. Zapomniałem o lapisie, no jak to ja. Nie mogę zrobić czegoś perfekcyjnie za pierwszym razem, dlatego śmigamy szybko po lapis. Siemanko, jak widzisz, miałeś tutaj przemeblowanie, podoba się? No i o to chodzi, co ty tam podpijasz, ty? Słyszałem, że ty coś pijesz, a to nie była mikstura. Dobra, dawaj, kto pierwszy mrugnie. Wygrałem, łatwiutko. Widzowie, obstawiajcie w komentarzach, czy uda się trafić ten perfekcyjny kill-off. Niezniszczalność 3, szczęście 3. No co ty gadasz? Super, ekstra. Kurde, znowu niezniszczalność. No to już nie tak fajnie, ale bierzemy. Co? <laughs> Co? Co? O tak! Co za fart! Podsumowując, jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego odcinka. Udało nam się wykonać wszystkie zadania, jakie były na liście. Nie zapomnijcie zostawić subka oraz łapkę w górę. Cześć!